Siemanko wszystkim, Szymon z tej strony i dzisiaj będziemy grać w G T A. Jakbyście mnie nie znali, to zostawię link w deskrypcji do mojego pierwszego odcinka. Więc zaczniemy grać w G T A. Jak widzicie, teraz mi się właśnie ładuje. I trzeba czekać. Niestety. No. I w tym czasie, jak mi się ładuje, to chciałem tylko pogadać o moim kanale. Będę bardzo dużo grał w G T A i także w stylu samochodowych gier. Dużo ludzi widzę, że właśnie gra w G T A, więc dlatego dzięki temu właśnie ja nagrywam G T A. Nie mam zbyt dużo na G T A, nie mam wszystkich yy, ludzi, co tam są. Ale właśnie jak widzicie, mam Franklina. To idziemy. Pokażę wam mój samochód, który mam w garażu. A, co? Co ja mam dwa. Dobra. Wyjeżdżamy. I mój plan na dzisiaj będzie uciekanie przed policją na lotnisku. Będziemy cały czas jeździć po lotnisku. Więc ja znam drogę na pamięć do lotniska. O, ale mi tam ten koleś wjechał w tyłek. Dobrze, że dzisiaj jestem szczęśliwy. Tak to bym go zabił od razu. Tak jak tamtego. Poleciał sobie. A jasno słońce świeci w G T A. Nie chciałbym w nocy w sumie być goniony. No ale dobra. Niech będzie. Jeśli będę w nocy goniony, mi to tam bez różnicy. Więc jedziemy. Moje jeżdżenie nie jest wspaniałe, chyba że na motorach. Na motorach to ja bardzo dobrze umiem jeździć. W samochodach to nie jest zbytnio mój styl. Na przykład teraz chciałem po prostu przejechać przez dwa samochody i mi się nie udało. Więc no. O! Kurczę. Dobra. Myślałem, że ominąłem lotnisko. Ale tutaj jest. Dobra. Trzeba teraz tu i tu i tak. Wjechać normalnie bramą, czy... Dobra. E, rampą sobie wjedziemy.
Mam nadzieję, że w ogóle trafię. <laughs> I lecimy sobie. Dobra. Mam nadzieję, że wyląduję. A nie, że... O, dobra, spoko. Ała. Dobra. Dobra, też się zgadzam, że niewykonany. Skok kaskaderski. Dobra. To policja mnie powinna za chwilę zacząć gonić. Dobra, już mamy trzy gwiazdki. O, tutaj już... O, siema. Siema, siema. Dobra. To sobie jedziemy. O nie. I ten odcinek się skończy wtedy, kiedy mnie zabiją. Jak mi się samochód rozwali, to będę musiał biec. I właśnie o tym się boję. Pa. <laughs> Zastrzeliłem już kogoś. Co jest za nie, jak wjadę samochód, samolot taki duży? Nie, nie próbowałem. I wolę nie próbować, ale spróbuję. A, o, nic. O. To przynajmniej tyle. Okej. To mi się nie podoba. Tylko sobie wyjdziemy? He. O, z ponownie. Da. O. O nie. O nie. Dobra, to jedziemy prosto do samochód i pfu. Jeszcze jedną rundkę dookoła. I znowu spróbujemy wjechać albo już w tego, który chyba albo parkuje, albo startuje. W tym na kółko jak najbardziej spróbujemy. Okej. Okay. No dobra. Skończyłbym ten odcinek tutaj, ale nie. Jeszcze raz tam wjeżdżamy. No nie no. Ja się teraz zastanawiam, czy czemu to wygląda, jakby był to był mój sufit, to dlatego, że od telewizora się odbija światło.
No nie, no tak mocno pada. Kurczę. No dobra. Da się przeżyć, da. Wezmę pierwszy lepszy samochód, który się zatrzymie. Jak ja będę tak biegł. O, akurat. Akurat Hummer. Okej. To mi się podoba. Jakbyście nie wiedzieli, jaki to jest samochód, to jest Hummer. I on po prostu, jak są takie samochody jak te właśnie policyjne, to on po prostu na nie umie wskoczyć i je przejechać. Może je nie rozwali, ale je przejedzie nad nimi. Co robię? Dobra. Eee, tu, co? Dobra. Jak już się odnajdę sobie drogę na lotnisko, to wyłączę. To nawet nie będę musiał patrzeć na tamto. Nie wiem, gdzie ja jestem jak na razie. Dobra. Spadaj. Próbuję mu rozwalić światło. Dobra. Nie chcę się ruszyć. Dobra, jedziemy obok. O, niebieska kropka się pojawiła. Najpierw bierzemy niebieską kropkę. Bierzemy niebieską kropkę. D. D, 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 d. O nie! Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. O, prawie mnie zabił. Dobra. O, akurat. Dróżka. Okej. Już mamy dwie gwiazdki. Świetnie. Dajcie, dotarliśmy do lotniska. Już jestem goniony przez policję. Say what? Aha, dobra, już wiem, gdzie jestem. Już wiem, gdzie jestem. W ogóle po drugiej stronie oni są. Dobra. Dalej jedziemy, jedziemy, jedziemy na lotnisko. Tym razem spróbujemy nie zginąć. Mamy bardziej odporny samochód na uderzenia. I właśnie jak powiedziałem uderzenia, to właśnie sobie się zderzyłem. I co przed chwilą wybuchło? Coś tam na dole chyba. Powiedziałem ten czarny. Co?
Wiesz co, ja nie chcę wiedzieć, co wybuchło. Jednak nie chcę. A plus mnie policja goni, więc muszę się szybko winąć i już nie mam maski. Dalej mój samochód jest odporny. Papa. T, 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 t. Jedziemy. Dobra, jeśli ten samochód się naprawdę zatrzymie, to ja nie wiem, to będę musiał biegnąć. I wtedy naprawdę skończę odcinek. Bez żartów. O, strzelałem we mnie, nie, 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 nie. Oh my. No muszę spróbować latam wie- wielkim samolotem. Kiedyś już próbowałem, ale nigdy nie, mi się nie udało wystartować tak całkiem do nieba. No trzeba spróbować. Słyszałem, że bardzo ciężko się tym steruje w niebie, więc nie wiem. No. Ale policja się w ogóle do mnie nie przybliżyła. Albo oni są bardzo powolni, albo nie wiem, i tutaj bardzo mało jest. Na czołówkę? Na czołówkę z policją. Chodź. O, chciałem, żeby tak całkiem wjechali. Okej. Chcesz? Duń, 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 duń. No dobra, to papa. Duń, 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 duń. Duń, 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 duń. Duń, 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 duń. O! Policja była tuż przede mną. Duń, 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 duń. Duń, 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 duń. O nie. Nie fajnie to wygląda. Ale jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy po zielone. Czy ty mi przed chwilą wjechałeś w tyłek? O, zatrzymał się. Zajarzyj. Tak bardzo chcę właśnie wziąć teraz samolot i polecieć, ale nie mogę. Dobra, ten, <laughs> ten samochód zaraz zostanie rozwalony. Już ma dziurę w dachu. Wow, wow, wow. Mogę wziąć ten mini golfowy. A ja Ja uciekam. Muszę najpierw uciec z policji. A jak to umiecie słuchać, słyszeć te dźwięki u góry, to co się dzieje, to moi rodzice, bo mój dom jest zrobiony z tych, z płyt. Więc dlatego tak podłoga taka jest. Co się stało? No kurczę. No. No dosłownie teraz za chwilę wejdę.
Dobra, ja się zamieniam samochód, dosłownie. Zamieniam samochód. Wiem, że powiedziałem, że tego nie będę robił, ale muszę, ale muszę, ale muszę, ale muszę. Bo zaraz będę zastrzelony, zaraz będę zastrzelony. Jedź, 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 jedź. Tutaj mi ledwo to coś mogą zrobić. O, tak, tak się bawimy. No to chodź. Pobawimy się w popychaczki. Co? Bawimy się. Aha. Po prostu wyjeżdża w moje te... <laughs> Pękają mu opony dosłownie. Wow. Nie chciałem dosłownie w tamtą stronę skręcać. No ale dobra. No. Przestań mi wjeżdżać w dupę. O. Siema. Dobra. To do tyłu jedziemy. Ten, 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 ten. Ten, ten, ten. Ten, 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 ten. O, prosto na czołówkę ze mną pojechał. Eee, a myślałem, że będzie noc. Albo po prostu mam sklerozę i była już noc. Dobra. Pojęcie drugie, że mam sklerozę. Aha. Nie chcę być aresztowany. Nie chcę. Nie w tym odcinku, na pewno nie. Dobra, wyjdę z tego samochodu i zacznę biegać, bo na samochód za dużo... Oj, to samochód może rozwalić tą policję. Patrz, dobra, jedziemy. I good luck. Sayonara. Nie, nie, nie. Strzelają, strzelają, strzelają. Mam bardzo mało życia. Jeszcze raz mi strzelam. What? O, strzeliłem w nich. Chyba stracili kontrolę i... Papa. O nie, nie, nie.
Ja chcę jeszcze dzisiaj żyć, ja chcę jeszcze dzisiaj żyć, ja, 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 ja chcę jeszcze dzisiaj żyć, przynajmniej przez dwie sekundy jeszcze. Trrr. Dobra. Powiedziałam, że jak zginę, to niestety muszę kończyć. Dobra. Dziękuję wszystkim za oglądaj-, za oglądanie. Nie zapomnijcie lajku zostawić i subskrypcji. Tak jak mówiłem, już w link deskrypcji zostawię do mojego wcześniejszego odcinku. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Zobaczymy Was w następnym odcinku.